Dzień dobry wszystkim. A teraz o polityce. Jak Matka Boża wmieszała się do polityki. No, była taka historia. Objawienia Matki Bożej w Gietrzwałdzie. Gietrzwałd to na Mazurach. To było mniej więcej tam z dwieście lat temu, <clears throat> kiedy byliśmy pod zaborami. I to było niemieckie. Znaczy, jakby to powiedzieć, długo było niemieckie. Ale byli tam też Polacy. No i proszę sobie wyobrazić, że Matka Boża objawia się dwójce polskich dzieci i mówi do nich po polsku. A ksiądz był Niemiec. Cała parafia była niemiecka. No to jest niesamowite, prawda, że e, no, czy myśmy byli lepsi od tych Niemców? Trudno powiedzieć, o co chodzi. Ale Matka Boża wybrała dwójkę dzieci i do tych dzieci mówiła o ważnych sprawach po polsku w czasie, kiedy byliśmy pod zaborami. A to było niemieckie. No niesamowite, <clears throat> bo ksiądz był katolik. I te objawienia były już uznane za prawdziwe po owocach już wówczas. Już wówczas. Zachęcam do prześledzenia objawień w, w Gietrzwałdzie. No, w internecie łatwo znaleźć. <clears throat> Jest tam cudowne źródełko, które Matka Boża ustanowiła. Ludzie biorą tamtąd wodę. I jest mnóstwo cudów, które się tam dzieją do dzisiaj. Jak Matka Boża się kiedyś objawiała, to nieważne jak dawno, to źródełka cudowne zwykle zostawiała. Tak jest na przykład w Efezie. Ja byłem u Matki Bożej w Turcji w Efezie dwa razy w domu. Byłem zaproszony do Matki Bożej domu. Tam też jest źródełko. Też jest mnóstwo cudów i nawet muzułmanie przychodzą, bo muzułmanie uznają, że Matka Boża jest matką Jezusa Chrystusa, a oni uznają Jezusa Chrystusa za proroka. Oczywiście błąd, ale szanują. Tak to Matka Boża wmieszała się do polityki, zauważając, że Polska jest jej sercu niesłychanie miła, jest królową Polski. Bez wątpienia jest, <clears throat> jako że <clears throat> Jan Kazimierz, król Polski, w katedrze lwowskiej, razem z całym swoim majestatem, czyli <clears throat> wszystkimi możnowładcami <clears throat> i kościołem, poprosił Matkę Bożą, została królową Polski. Jest, pomaga, błogosławi.
Warto, niesłychanie warto dziękować Matce Bożej za wstawiennictwo do jej Syna. Dobry Boże, ja Ci bardzo dziękuję za wszystko. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Matka Boża jest pośredniczką wszystkich łask i Królową Polski, i całego świata, i wszechświata. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. I przypominam, że to moja prawa ręka była, a kamera odwraca strony. Miłego dnia wszystkim życzę.